Jak można zauważyć, niedawno wyszła muzyka u Osopano pod tytułem Paul Red Dream, więc posłuchamy. Widać, że z boku biegni ma już 1000 wyświetleń.
Razem z
Szok! Ja tak teraz sprawdziłem się was na moim kanale, jak te wyświetlenia idą, a tu muzyka z boku, bez tego, czekajcie, z byku, po prostu z byku ta muzyka, no nie jakby tam powiedzieć, dostała po 2 miesiącach dużo wyświetleń na jak jeden komentarz, więc dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że jak będziemy, że wam się podobać te filmy, że po 300 subów oczywiście. To co? Zapraszam do słuchania.
Najpierw boom, potem pał, ziomek daleko od pał. Musiałem uciec, musiałem gnać, pociął się cały gang. Gotowałem cały czas, ukrywałem się razem. Ale wychodzę, bo boli mnie strach. Ale wychodzę, bo gotowy gaz. Red Dream, mięgo to na snach. W pogotowy był gnat, wzywał nas syndykat.
Odpadnie cały, pamiętasz brat, trochę za dużo strat. Fake pały zabrały nam cały czas. Byliśmy silni, to nie wystarczyło. Strata marzeń, Red Dreama nie było. Byliśmy głodni, tereny zabrać siłą. Pierwotni rośli, a nagle się skończyło.
Red Dream, Mozawków, Jezus. Gotuj, pokrusz, Red Dream to coś, co uspokoi, co pozwoli zapomnieć to, co mnie boli, choć kasa rośnie na koncie. Red Dream, Mozawków, Jezus. Gotuj, pokrusz, Red Dream to coś, co uspokoi, co pozwoli zapomnieć to, co mnie boli, choć kasa rośnie na koncie.
Słuchaj, bo trochę się pozmieniało. To już nie jest gang, ale będziesz mi potrzebny.
Red Dream, Heidi, nowa nadzieja. Pierwotny, uciszam się nawet teraz. Tajemnicy żyją w tajemnicy. Towar na ulicy, pierwotni to zawodnicy, oh.
Kiedyś red bandana, teraz biała czaszka. Lepiej bądź cicho, no bo to wataszka. Oddział pierwotnych, uważaj, wciąż narasta.
Trochę jak sekta, do gry mina poważna.
Kwitą ciszę drzewa, furia nie mit, jak wchodzę, lepiej gleba. W pierwotnej krwi narodziła się potrzeba stworzenia organizacji, co wywodzi się z podziemia.
Ale zapach, Red Dream wyczuł Nawet i strach. Uważaj na piach, jak chcesz się szybko, krwawy jest ciach. Koszmarny plan, jak nie zapłacisz, zostaniesz sam. Czasy zrobię ci clown, więc lepiej zapłać za każdy gram.
Moim zdaniem ta muzyka na jest spoko, nie powiem, że nie, bo fajnie buja. Najlepsze, ja wam zaraz pokażę moje najlepsze, moje ulubione kawałki. Jak to fajnie wygląda.
Woli zapomnieć.
Mój pierwszy kawałek to będzie gdzieś tutaj. O! To jest mój pierwszy kawałek.
Pamiętasz brat, trochę za dużo strat. Fake pały zabrały nam cały czas.
O właśnie, bardzo mi się to spodobało, taki efekt fajny.
Byliśmy silni, to nie wystarczyło.
Bardzo fajne.
Strata marzeń, red Dreama nie było.
To też jest spoko.
Byliśmy głodni, tereny zabrać siłą. Pierwotni rośli, a nagle się skończyło.
Spoko.
Red Dream.
No i tutaj będzie fajna spoko nuta. I jeszcze, o, to też ta fajna podpowiedź. Odpowiedź, okej.
Słuchaj, bo trochę się pozmieniało. To już nie jest gang, ale będziesz mi potrzebny.
Red Dream, Heidi, nowa nadzieja.
I to fajnie to mi się podoba.
Pierwotny, uciszałem cię nawet teraz. Tajemnicy żyją w tajemnicy. Towar za ulicy, pierwotni to zawodnicy, oh.
Kiedyś red bandana, teraz biała czaszka.
O, i to jest moja muzyka ulubiona.
Lepiej bądź cicho, no bo to już nie watażka. Oddział pierwotnych, uważaj, wciąż narasta. Trochę jak sekta, do gry mina poważna. Najkwitą ci się go drzewa.
No i fajnie, fajnie. Możecie sobie posłuchać, taką macie nazwę Osopano oczywiście. Kanał Osopano też wam pewno oznaczę. No i co <laughs> ja mogę wam powiedzieć, no. No ale taki krótki film wam się podobał po prostu, że wiadomo, że po prostu mi się spodobał. I Osopano, jak ty to oglądasz, albo fanowie Osopano, powiedz mu, że chłop się nadaje do rapowania, chłop tak fajnie śpiewa. Może no, spoko, mi się podoba, no. Więc mam nadzieję, że wam się ta muzyka spodoba. Mi się spodobała taka solidna 10 na 10. Słuchajcie.
Furia nie mit, jak wchodzę, lepiej gleba. Z pierwotnej krwi narodziła się potrzeba stworzenia organizacji, co wywodzi się z podziemia.
Ale zapach, Red Dream wyczołguje nawet i strach. Uważaj na piach, jak chcesz się szybko, krwawy jest ciach. Koszmarny plan, jak nie zapłacisz, zostaniesz sam. Czasy zrobię ci clown, więc lepiej zapłać za każdy gram.
Żebyście byli zdrowi, nie takie. Dobrze, że na kolejnej.